Cześć wszystkim, dzień dobry. Jestem w Krakowie. Dużym Fiacikiem. Przywiózł mnie tutaj już po raz drugi. Jestem odebrać ostatnią część, albo jedną z ostatnich części układanki do mojego projektu, czyli Poloneza. Mianowicie chodzi o wał napędowy. Wał napędowy przywiozłem, aby go sprawdzić, wyważyć, no zrobić tak, żeby już było w porządku. Wał był przedłużany, no i tam były pewne jakieś obawy, podejrzenia. Dostałem wczoraj telefon, że poza krzyżakami i podporą łożyska nic mu nie dolega. Wał został wymieniony, znaczy wymienione te części. No i dzisiaj tutaj właśnie jestem troszkę przed czasem, więc sobie czekam. Parę minut jeszcze mam do otwarcia firmy. No więc tak, albo go bardzo dobrze zrobiłem, albo nie wiem co. No generalnie nie to, żebym szukał problemów na siłę, ale spodziewałem się, że może być dużo gorzej, a tu takie wiadomości. Ale ja to zweryfikuję oczywiście na aucie, zobaczymy, jak to będzie działać. Słuchajcie, jedno z ostatnich takich ważniejszych elementów, które no niestety muszę dorobić, jak się pewnie domyślacie, robię sobie osłonę kolektora wydechowego. Z oryginału nie do dostania. Fajnie by było mieć to z oryginału z Opla, bo pewnie tu by podeszło, nie wadziło. Byłyby obłe kształty, no i amelinium, ale musi być stalinium i to takie dość fest, bo 0,8 blacha będzie tutaj do końca życia tego Poloneza i 2 dni dłużej jeszcze wytrzyma. Zawsze to jakaś tam osłona będzie tutaj tych przewodów, zwłaszcza że tutaj idzie od wspomagania i takie tam, nie? Patrzę sobie tutaj, jeszcze muszę w tym miejscu podciąć na bagnet oleju, bo jest zbyt blisko. No ale powiercić otwory, wyczyścić, omalować, przykręcić. A generalnie jeśli chodzi o wał napędowy, bo już trochę pojeździłem, jest ok, jest ok, nie ma biedy, wszystko jest fajnie, nie buczy nawet tak jak przed tym, kiedy cokolwiek zrobiłem i przedłużyłem ten wał. Nie ma też takiego tego przeciw między jak tracił napęd auto i wiecie, tak luźno takie buczenie też było, to też zostało wyeliminowane. Poszły nowe krzyżaki, to w zasadzie też na moje życzenie wyraźne, bo ja je zakładałem przed, jak ten wał robiłem, ale one takiej marnej jakości były, że założyli tam w Krakowie, założyli nowe te krzyżaki, nowe łożysko podpory wału, wyważyli to wszystko i no i taki pospawany wał jeździ i nie sprawia żadnych problemów póki co. No nie wiem, jak ten stan długo będzie się utrzymywał, ale na razie jestem mile zaskoczony, że tylko tyle trzeba było zrobić z tym wałem. Dobra, no i co? Został ostatni etap jeszcze, przegląd i I tyle. No i wymiana dowodu albo wpis, adnotacja w dowodzie, żeby to już miało pojemność silnika 2.0. Finalnie tak to wyszło. Taki osłona do kwadratu, można powiedzieć, ale lepszej tutaj chyba nie potrzeba. Zawsze coś będzie chronić, zawsze to jakieś zabezpieczenie przed tym, żeby na ten kolektor taki rozgrzany nic nie poleciało. Dobra, to tyle jeśli chodzi o osłonę kolektora. Słuchajcie, jeszcze korzystając z chwili i okazji, chciałem Wam kilka słów powiedzieć o produkcie, który dostałem do testów. Ostatnio tam kilka pytań było. To sobie powiedzmy, czy możemy zmierzyć napięcie ładowania. Nie jest to urządzenie przeznaczone do pomiaru napięcia ładowania, z tego względu, że kiedy zapinamy pod źródło prądu, jakim jest akumulator, to automatycznie wykrywa nam tylko, jaki to akumulator jest, jakie on ma napięcie, w sensie czy to jest 12-woltowy, 6 czy 24-woltowy i nic poza tym. Test jest wykonywany pod obciążeniem, więc no nie jest to wskazane, aby przy odpalonym silniku tego używać, bo pewnie jakieś krzaki pokażę. Nie wiem, w sumie trochę mnie kusi, żeby to zrobić. A zróbmy to. Słuchajcie, druga kwestia poruszana w kilku komentarzach. Norma CCA i EN. To zaraz jak zgasimy, to Wam powiem, o co chodzi. Dlatego, że tej normy tutaj nie można przełączyć. Jest tylko w tym standardzie i mamy ile tutaj? 750 amperów ustawimy. Prąd. Co się stanie, jak zrobimy test na odpalonym silniku? No, nie wiem, co się stanie tutaj. Co tu mamy? 14,35, czyli napięcie ładowania nam pokazał 1 milioma, 1,6 SOC i stan naładowania. No także to nie jest urządzenie do tego, aby mierzyć nim napięcie ładowania. Mam miernik, który to wykonuje, czy tester, test ładowania, test rozrusznika, ale to nie jest urządzenie za kilkadziesiąt złotych. Dobra, to jeśli chodzi o właśnie te normy, jeszcze chciałem kilka słów powiedzieć. Jedna tylko norma CCA, EN jest niemożliwe do wybrania. Czy dla takiego zwykłego, jakiegoś ogólnego pomiaru będzie miało to duże znaczenie? Pewnie nie, dlatego że jak się czyta na definicję tych dwóch norm, to one w zasadzie wykonywane są w bardzo podobnych warunkach, z tym, że CCA jest wykonywana, powiedzmy, ta norma, dopóki napięcie akumulatora nie spadnie poniżej 7, 8 V, już nie pamiętam dokładnie.
7 z hakiem przy minus 18 stopniach, natomiast EN norma jest bardziej restrykcyjna i ten akumulator testowany jest dłużej, <clears throat> więc takim miernikiem nie będzie miało to większego chyba znaczenia. Poglądowo sobie można sprawdzić i wynik będzie na pewno wiarygodny. Natomiast według mnie, mojego uznania skromnego, to jest najlepszy tester akumulatorów. Stary, poczciwy, polska firma Wadimex. Nie wiem, czy jeszcze istnieje, bo tu mi się takie tulejki powytapiały. Czy jeszcze można by do tego kupić. No i taki po prostu tester. To prawdę Wam powie o każdym akumulatorze, a nie tylko o akumulatorze, ale i na przykład kablu masowym do silnika, czy przewodzie, który idzie do rozrusznika. No, oczywiście nie w każdych warunkach da się to zastosować. Także tak, jeśli chodzi o tester, no to chciałem chyba tylko sprostować. No i oczywiście za to, że przekręciłem napięcie z natężeniem, no to też przeprosić chciałem, ale czasami tak jest, że człowiek sam nie wie, co mówi po całym dniu pracy. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o Poloneza. Mamy ogarnięte osłonę, jeździ, skręca, hamuje, ale to nadal jest Polonez. To nadal jest Polonez. Jak ktoś mi kiedyś powiedział, to nadal nie jeździ, nie skręca i nie hamuje.
A tutaj akumulator, który testowałem na filmie, on widzicie ma normę podaną dokładnie w CCA. To jest akumulator, który był w Maździe. A tutaj mamy akumulator wyjęty z Volvo i mamy normę CCA i EN i jedna wartość. Także czy to oznacza, że to dla tej normy i tej normy jest ten sam prąd? 720 amperów? Napiszcie mi, bo nie znam się na akumulatorach aż tak dobrze. To tyle z ciekawostek.